Wtorek 13. Vlog grubasa, 40 kg mniej w 2 miesiące. 2-0. Czemu 2-0? No bo Bóg tak chciał, tak ja to mówię. Generalnie rzecz biorąc właśnie, często to mówię, że znaczy nie mam nic takiego w głowie i zachęcam do tego, żeby mieć, o kurde, wtedy zacząłem i nie udało mi się, porażka. Takich słów u mnie w ogóle nie ma. Udało się tak, jak się miało udać, czyli zrobiłem to, co miałem zrobić. Wszystko jest czegoś konsekwencją. No i dzisiaj mi się zachciało, znaczy wczoraj mi się zachciało, sobie pomyślałem, że to jest ten czas, żeby zrzucić sobie troszeczkę kilogramów. Coś sobie pobiegam, coś przede wszystkim zmienię nawyki żywieniowe, bo to jest podstawa. Przynajmniej ja tak uważam. A sport ma być tylko przyjemnością. Sport, czyli nie wiem, jakieś jeżdżenie na rowerku, bieganie, trochę jakichś ćwiczeń, no i przede wszystkim pływanie. Już! Dzisiaj będzie o tym właśnie.